I co ty chcesz? Hello Kitty?
To super, Ania. Nie?
Bombelman.
Fajny pan robi, nie?
Filmuje pan? W takiej pozycji?
Absolutnie. Absolutnie.
Trzeba było powiedzieć, jakoś ładnie byśmy stali. Dobra, mam prośbę, tak, kroczek do tyłu wszyscy. Zapraszam koło mnie. Zapraszam. Potrzebuję pomocnika. Tak? Nie, spokojnie. Wiesz, co to będzie? Dobrze.
Motylek.
Chyba nic nie pęknie. Nie. Żebyś nie widziała. Już? Tata ci później z mamą wytłumaczy, dlaczego się
<laughs>
To trzeba było powiedzieć, bym powtórzył.
Nie było problemu.
Nie, nie będę psuł. Jest na filmie.
Tak, w razie czego to zapraszam.
Ale to pewnie się gdzieś tam znajdzie w necie. Bardzo krótko żyjące stworzonko, bardzo krótko. Na początku jest dżowniczka.
Stonoga.
Musi się najeść. Żeby się zamienić.
Patrz.
Pięknego. Pięknego. Nie wiesz? No, a ja chodzę do szkoły? Chodziłem.
Będzie motylek.
No co ty? Ciekawe, czy będziesz taki mądry, jak będzie twoja kolej. Ale się najadł, normalnie taki ogonek ma.
Ważka.
Proszę.
Dziękujemy bardzo.
No to co, chcesz Hello Kitty?
To teraz?
Hello Kitty ona chciała.